Chciałem zahaczyć, zanim to pytanie takie ogólne do Dominiki, czy tematy typu jakiś blockchain, jakiś NFT to są jakieś takie rzeczy, które gdzieś tam zahaczają już o to, co robicie w ramach Grida, czy ten temat się już gdzieś tam pojawia, jakaś taka perspektywa łatwych pieniędzy?
No. Może już znika? Tutaj z nadzieją pytam, tak?
Nie. My na razie się nie angażujemy w takie działania i też nie rozwijamy jakby produktów docelowych i nie zamierzamy przyjmować płatności w krypto od klientów i to się nie dzieje. Oczywiście jesteśmy świadomi tego, jakie są trendy i co się na rynku dzieje i jak bardzo ten blockchain i to krypto wchodzi też w e-sport, przede wszystkim jako sponsorzy, no bo jednak ich możliwości promocyjne też są ograniczone dosyć. Widzimy, co się dzieje i jak na razie jest to nam trochę jakby obojętne.
Obojętne.
No.
Okej, to sobie idzie i patrzycie, jak bardzo deweloperzy, załóżmy, przykleją się.
Dokładnie.
Oczywiście część deweloperów, bo nie wszyscy, bo
Nic się z tego większego nie zrobi, bo tam
No, Riot jest
zaczną to
niewiele jest tam.
przeciwko bardzo NFT są.
wykorzystywać, tak?
Bo oni mają własne NFT w postaci swoich skinów w grze na przykład.
Dokładnie. I oni mają ekosystem na tyle duży, że nie muszą wyprowadzać skinów poza.
Podobnie jak Steam, który też ma swoje własne
Tak. Tak,
Tak, ale oni
<laughs> NFT.
dokładnie.
wprowadzają.